Rok 2024 obfitował w przygody, lekcje i niespodzianki. To był czas, kiedy przekraczałem swoje granice, granice swoich możliwości. Odkrywałem nowe miejsca i, co najważniejsze, spotykałem wyjątkowych ludzi. Ludzi, którzy pozostali w mojej pamięci. Rok 2024 rozpoczął się od trzech niesamowitych wypraw w góry. Pierwsza z nich była wyjątkowa, ponieważ mogłem wypróbować buty śniegowe i spędzić ten czas w gronie bliskich mi osób. Druga to był powrót do natury. Głęboki śnieg, brak sprzętu oraz, co się okazało, brak możliwości osiągnięcia celu. Bezpieczeństwo było najważniejsze. Musiałem zawrócić. Śnieg był za głęboki. A trzecia, tydzień później, pokazała mi, jak szybko zmienia się natura. Wiosna zawitała w góry. Daleko? Nie, bardzo blisko. Raptem 10 kilometrów od poprzedniego miejsca, gdzie tydzień temu jeszcze był głęboki śnieg. A tutaj? Dzień dobry. Wiosna puka do naszych drzwi. W tym roku wyjazd do Indii był inny od poprzedniego. Wiedziałem już, czego mogę się spodziewać, ale mimo to ten kraj potrafi zaskoczyć.
Dolina, do której się udaliśmy, doprowadziła mnie na granicę mojej wytrzymałości psychicznej oraz fizycznej. Upał, zmęczenie, miałem ochotę powiedzieć: wystarczy, dość. Ale to właśnie w takich momentach, kiedy wszystko wydaje się trudne, niemożliwe, odkrywasz prawdziwego siebie i prawdziwe życie. To był czas pełen wyzwań. Praca od 8 do 8. Rzeczywistość. W roku 2024 miałem również okazję wziąć udział w czymś wyjątkowym. Udało mi się wraz z moją serdeczną znajomą przygotować zbiórkę dla dzieci w Indiach. Wyjątkową? Dlaczego? Ponieważ w tej zbiórce nie brali udziału dorośli, a dzieci z przedszkola. Przekazały swoje dary za moim pośrednictwem. Było to dla mnie coś głębszego, bo zobaczyłem, jak wielką moc niosą małe gesty i jak niewiele potrzeba, by zmienić życie innych. Tutaj poczułem, że ci najmłodsi potrafią o wiele więcej, niż nam się wydaje. Kolejny weekend to realizacja mojego marzenia. Wyprawa na motocyklu Royal Enfield Himalayan. To była jedna z tych chwil, kiedy czujesz w sercu tą radość oraz wiatr we włosach. To była wolność, której szukałem. Tym razem Indie to było zderzenie z rzeczywistością. Pierwszy raz zobaczyłem tą biedę, ale z drugiej strony widziałem niezłomność ludzi, ich determinację oraz odwagę. To było dla mnie inspirujące. Pokazało mi, że nigdy nie warto się poddawać, niezależnie od tego, jak w trudnej sytuacji się znajdujemy.
Po powrocie z Indii wyprawa do Austrii z moim serdecznym przyjacielem. Wędrowaliśmy po uliczkach dwóch najpiękniejszych miast, Hallstatt oraz Salzburg.
You can look behind you for the lesson to stay grounded in the present. But keep your eyes peeled, 'cause it's gonna be something. Maybe it's not face to face, but things tend to work in mysterious ways to orchestrate in the right time and place. Coming through when you thought you had nothing.
Potem spontaniczny wyjazd do Rumunii. Wydaje się, że kraj jest to nieznany, ale okazał się pełen uroku i niesamowitych historii. To tylko dowód na to, jak wiele pięknych miejsc czeka na nas w Europie na odkrycie.
Hold on, there's no one left behind. Wait a second to realize you're gonna see the other side. You're not alone, there's no one left behind.
Endurance paid off, look where you are. Strong and resilient, take you so far. Ooh, you're breaking through.
Hey, get up and wipe your eyes. Everything will be alright. Hold on, there's no one left behind. Wait a second to realize you're gonna see the other side. You're not alone, there's no one left behind.
Wipe your eyes. Everything, everything, yeah. Wait a second now.
Nadchodzący rok to nowy początek dla mnie. Chciałem pokazać jeden z moich projektów, który mam nadzieję wprowadzić w życie w moim rodzinnym mieście w Polsce, w Turku. A w 2027 rok, gdzie spełnię, mam nadzieję, swoje kolejne marzenie, które chciałbym zrealizować. Do jego realizacji muszę zacząć się już przygotowywać. Będzie to nie tylko osobiste wyzwanie, ale także akcja charytatywna, która wesprze organizację pozarządową. A Wy możecie być częścią tego przedsięwzięcia.